Cześć, witam serdecznie w tym odcinku rozdział drugi i pierwsze 6 trofeów, które można tutaj zdobyć. Pierwsze trofeum to my tu jesteśmy złe. Należy rozwalić kulą most, po którym chodzą ludzie. Nie jest to może skomplikowane, ale warto wiedzieć, że o to tutaj chodzi, bo ten most nie jest potrzebny do tego, aby przejść dalej, czyli rozwalenie tego mostu. To jest takie pierwsze trofeum, które napotkamy w drugim rozdziale. Drugie trofeum, które napotkamy, to najlepsza przyjaciółka Rose. To jest pluszak królowa, no chyba była królową, która była w pierwszej grze z tego producenta It Takes Two. I tam była, ona była bossem chyba wtedy. To była też taka przykra w sumie historia z tym pluszakiem. Tu musimy oderwać dwa elementy właśnie. I w tym momencie mamy najlepszą przyjaciółkę Rose jako drugie trofeum, które można zdobyć w tym rozdziale. Trzecie trofeum to jesteśmy w takim side questie, takim pobocznym miejscu, ale tu nas fabuła poprowadzi, więc myślę, że każdy tutaj to miejsce odnajdzie, każdy do niego wejdzie. I zmieniamy się w dwie świnki. Przy pierwszych drzwiach, do których musimy zdobyć dwa jabłka czerwone i zielone, przejdziemy przez te drzwi i tutaj po lewej stronie będzie, o już tam widać, leży taki duży wieprzek. Trzeba go uderzyć w brzuch. I w tym momencie zdobędziemy trofeum Powieprzona akcja. To jest trofeum numer 3 w drugim rozdziale. Myślę, że no tutaj im dalej kolejne drzwi, tym trudniej jest zdobyć te jabłka. One są może bardziej schowane. To są trzecie drzwi, ostatnie w tej ukrytej, znaczy w tej dodatkowej lokacji, takiej pobocznej jakby lokacji. I tu jest domek. Domek z trzech świnek. Należy podejść od tyłu i przyatakować. Tam jest taki ewidentny cel na tym domku. Myślę, że każdy tutaj będzie próbował po prostu w to uderzyć. W tym momencie trofeum chuchanie i dmuchanie zdobyte. Musimy właśnie zburzyć ten domek trzech świnek z cegieł zrobiony. Kolejne trofeum piąte, zaatakuj robota i zgiń przy eksplozji. Tutaj na pewno w moim przypadku to było tak, że moja córka przyatakowała tego robota, chociaż bardzo nie chciała, bo on był bardzo miły, ale no, żeby zdobyć to trofeum, trzeba tak zrobić. Ja jestem tą zieloną postacią, moja córka tą fioletową i właściwie ja do robota nie podchodziłem. Wystarczyło, że ona do niego podeszła, no i gdzieś wyczytałem, że trzeba w momencie, kiedy on się stanie jakby agresywny, a nie przyjazny, to się jeszcze bawiła moja córka z tym robotem, bo on był w sumie miły, przyjazny, chodził za nią, no ale jakby okazało się, że trzeba jakby spowodować to, że wejdzie w stan agresji i zrobi się taki czerwony. No i też gdzieś wyczytałem, nie wiem, tego nie jestem pewien, czy trzeba jakby zginąć przy jego wybuchu, przy tym jego ataku, czy wystarczy, że on wejdzie w tryb agresji, ale raczej tak, raczej trzeba, chyba że on sam po prostu, on teraz się ładuje Wybucha eksplozja, my giniemy. Zdobywamy trofeum Robo Rewolucja. Piąte trofeum w drugim rozdziale. I drugi, trzeci, znaczy w drugim rozdziale ostatnie trofeum szóste, anulować autodestrukcję. Trofeum nazywa się Nie jesteś robotem. Jest o tyle trudne i irytujące, że w końcowej fazie masz mało czasu, żeby wykonać parę komend na telefonie. Jeden steruje, drugi wpisuje komendy, ale czas nieubłaganie ucieka i ruszanie gałką i wciskanie tych konkretnych liter na telefonie, tutaj też przesunięcie, czyli przytrzymujemy R2, lewą gałką przesuwamy, no tak jak na telefonie, jest to też tak zrobione. Tutaj trzeba wycelować naszą twarz, tutaj wybrać pudła. Jak nawet nie trafimy, damy dalej, to będzie następny rysunek. W następnym straż pożarna, wóz strażacki też to w miarę spoko, a jak niczego nie ma, trzeba dać po prostu pomiń, potem trzeba było dać chyba żyrafę. Tutaj ważne, żeby nacisnąć ten niebieski napis regulamin i go przeczytać, bo na początku naciskałem go, znaczy nie nacisnąłem go i nie mogłem przejść dalej, a tam cały czas po lewej stronie jedziemy tym motorem. Jak dojedziemy do końca, no to właściwie jest po trofeum. Powtarzaliśmy to trofeum z 5 razy, więc trochę sprawiło problemów, nie jest to takie oczywiste i szczególnie tutaj to wpisywanie. Tam możesz zwolnić po lewej stronie tym motorem, znaczy zwolnić, po prostu nie przyspieszać, ale tu się, jak się pomylisz, to trzeba cofnąć, więc tutaj trzeba się trochę nagimnastykować, żeby to zrobić, ale udało się. 6 trofeów, rozdział drugi i oczywiście słyszymy się w rozdziale trzecim, gdzie będzie chyba tylko 3 trofea, ale jednak.
7, 6, 5, 4, 3, 2. Self-destruct disabled.
Self-destruct cancelled. Yes! Oh no! Jump!